A więc stało się, Polacy w Wielkiej Brytanii w szoku, Wielka Brytania w szoku, oprocentowanie funta brytyjskiego zostało podniesione z 5 na 5,25. Wielka Brytania trzęsie się w posadach, Wielka Brytania trzęsie się u góry, ludzie nie wiedzą, co robić. Jedna wielka tragedia nadeszła do Wielkiej Brytanii. Polacy Wielkiej Brytanii mówią wprost, to tragedia dla setek tysięcy polskich rodzin, ale także tragedia dla milionów Brytyjczyków, którzy nie są w stanie coraz częściej spłacać swoich kredytów hipotecznych ze względu na to, że coraz więcej ludziom się deale kończą te zamrożone na 2 lata i wpadają na oprocentowanie bardzo wysokie, na oprocentowanie zmienne. Wcześniej mieli oprocentowanie na przykład od 300 tysięcy funtów 2% stałe, a teraz coraz więcej wpada. Wiadomo, że tam nie jest tak duży problem jak w Polsce, że dużo ludzi ma zamrożone na 5, na 4, na 10 lat, no ale coraz więcej rodzin wpada niestety na to oprocentowanie, zamiast 2% wpadają na oprocentowanie 6, 7. Już niedługo może będą wpadali na oprocentowanie 8. Jest to tragedia, bo oprocentowanie 6% wyższe od każdego 100 tysiąca funtów to jest 6 tysięcy złotych, czyli przy kredycie 200 tysięcy funtów to jest więcej w odsetkach rocznie 12 tysięcy funtów. Przy kredycie 300 tysięcy funtów oprocentowanie w odsetkach to jest 18 tysięcy funtów. To jest wielka tragedia. Wiadomo, że tego nikomu nikt nie życzy. To jest wielki wstrząs dla Brytyjczyków. Ale to nie koniec, bo obok oczywiście drastycznej zapaści problemu kredytowego, drastycznej zapaści cen nieruchomości w Wielkiej Brytanii, nie dość, że są wysokie kredyty, to ceny nieruchomości się zapadają, a teraz dochodzi oczywiście do zapaści funta brytyjskiego. Proszę zobaczyć, funt brytyjski z poziomu 6 zł zapada się, zapada, zapada, zapada. Dzisiaj mamy 5,17. Mimo to, że podwyższają oprocentowanie bazowe, to funt brytyjski do polskiego złotego zapadł się o prawie złotówkę i jeżeli będą dalsze takie same problemy w Wielkiej Brytanii jak były, to funt brytyjski powinien się zapaść mniej więcej do 4,60, 4,70, a nawet 4, a nawet 3,90. Przyszła godzina zero, zawalenie Wielkiej Brytanii, ludzie mają naprawdę wielki problem. Niestety, pozdrawiam, do usłyszenia. Zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, klikania łapki w górę i do merytorycznego komentowania, a oczywiście także zapraszam koniecznie do obejrzenia tych dwóch filmów, które pojawiły się właśnie na ekranach Państwa monitorów.